Od jakiego zestawu pędzelków powinnaś zacząć przygodę z makijażem? Albo być może masz już pewne pędzelki w swojej kosmetyczce, ale ta Twoja kosmetyczka jest taka, powiedzmy, z przypadkowymi kosmetykami, z przypadkowymi pędzelkami. Chciałabyś w końcu zrobić z tym porządek, więc chciałam Ci polecić tutaj cztery podstawowe pędzelki do makijażu, dzięki którym szybko, sprawnie i właśnie taki makijaż wykonasz. Przede wszystkim numer 1 to pędzelek do podkładu. Do podkładu, dzięki któremu bardzo szybko, komfortowo i równomiernie rozprowadzisz podkład. Jest on o gęstym włosiu, ścięty właśnie tak po skosie, gdzie jakby ten profil też zapewnia, że bardzo równomiernie i gładko tutaj rozprowadzimy ten podkład. Przy okazji nie pobrudzisz dłoni, paznokci, a efekt nałożenia podkładu będzie dużo lepszy niż dłońmi. Drugi pędzelek, taki puchaty bardziej, pędzelek do wszystkich pudrów sypkich. Jeśli ładnie chcemy już ten makijaż zakończyć, chcemy, aby skóra się nie świeciła, używamy wtedy pudrów sypkich, takich matujących, dających efekt satynowego wykończenia. I właśnie do tych wszystkich pudrów używamy właśnie takiego puchatego pędzelka. Trzeci pędzelek, niezwykle tutaj też potrzebny do konturowania twarzy, o takim już po kosie ściętym profilu, dzięki któremu nałożysz tutaj rozświetlacz, bronzer, róż, ładnie wykonturujesz buzię. I czwarty pędzelek do makijażu oka. Przynajmniej jeden taki pędzelek na sam początek powinnaś mieć w swojej kosmetyczce. Wszystkie te cztery pędzelki o sztucznym włosiu, te akurat są, mogę Ci gorąco tutaj polecić, możesz być ich posiadaczką, wystarczy, że napiszesz w komentarzu zestaw pędzli, a taki zestaw właśnie do Ciebie powędruje.